Sezon tak naprawdę teraz się rozpoczyna. To, to co najważniejsze jest teraz przed nami. Cieszy mnie to, że mimo dużych ubytków kadrowych dzisiaj, bo nie chcieliśmy ryzykować pauzy w playoffach Kacpra Konopackiego, Roberta Świtonia, po tej no, trochę głupiej kartce Dagiego na początku meczu on też już nie zagrał, Kuba Konkol był chory i też praktycznie dzisiaj nie grał. To są duże osłabienia, ale mimo wszystko zespół pokazał charakter, tak? To znaczy, że mogę liczyć w playoffach na cały zespół, a to będzie bardzo ważne, ponieważ te mecze są w bardzo małych odstępach czasowych i ta fizyczność będzie bardzo, bardzo ważna. Myślę, że ten mecz dzisiejszy miał dwa oblicza. Początek zdecydowanie nie dla nas, bo wiedzieliśmy, co jest najmocniejszą stroną Torunia, czyli pojedynki jeden na jeden Gallego i, i Ortiza. Po tych, po tych błędach straciliśmy bramki, jeszcze kilka ich było, ale stwarzaliśmy sobie mimo wszystko bardzo dużo sytuacji bramkowych. Myślę, że druga połowa pod nasze dyktando zdecydowanie tych sytuacji było bardzo, do, bardzo dużo i te bramki z karnych, co prawda, ale one były przypieczętowaniem naszej dobrej gry, tak? Fajnie, że zespół tak reaguje, że mimo tego czwartego miejsca, które mieliśmy, dążył do zwycięstwa, tak? Bo to można sobie gdzieś tam kalkulować, tak? Tu się nie zmęczę, tam, tam odpuszczę. Nie, zespół pokazał charakter, chcieli, chcieli ten mecz wygrać i, i, to, i to jest bardzo pozytywne. Wyróżniam dzisiaj cały zespół naprawdę, bo, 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 bo stanęli na wysokości zadania i no i tak jak powiedziałem, najważniejsze przed nami, teraz się dopiero zaczyna prawdziwa gra. Gramy z drużyną, którą mm, dwa razy przegraliśmy, trzy jeden, ale nie wybieramy sobie drużyn, bo czy to byłby Białystok, czy Pniewy, czy jeszcze szybciej inna drużyna, to jest bez różnicy. My, my po prostu musimy patrzeć na siebie, być w dobrej dyspozycji, być na sto procent przygotowani fizycznie i mentalnie, tak, bo, bo, bo to jest bardzo dużo, bardzo stresogenne i bardzo wyczerpujące fizycznie te play-offy. I tutaj te, tu myślę, że to, to zaważy o tym, które drużyny będą awansować dalej. Tyle. Jeszcze raz dziękuję zespołowi, dziękuję drużynie Torunia, bo dzisiaj mi się wydaje, że to było fajne widowisko dla kibiców. Fajnie, że z happy endem. Dziękuję bardzo.
Jak to się mówią, lepiej późno niż wcale. Nie, no tak, e, dokładnie, bardzo świetny mecz zagraliśmy na koniec sezonu. E, świetna walka przed playoffami. No, myślę, że w playoffach wszyscy mecze będą takie, że zmienia się rachunek w trakcie, me- e, wynik w trakcie meczu. No, to świetnie, że na koniec zagraliśmy taki podobny do playoffów mecz. Wygraliśmy i w świetnym humorze idziemy do playoffów.
No co, no generalnie trzeba być rozczarowanym po tym meczu, bo pierwsza połowa naprawdę dobra w naszym wykonaniu, w wielu elementach na dużo nie pozwoliliśmy zespołowi. Zresztą graliśmy z rozmachem, realizowaliśmy plan, w drugiej połowie Z jakichś niewytłumaczonych względów całkowicie oddaliśmy inicjatywę na boisku, zbyt pasywnie graliśmy w obronie. Z tego potem wyszły te trzy faule, bo one nie wynikały z naszej agresywnej gry. Jakby wynikały z agresywnej, to jeszcze mógłbym być z tego nawet zadowolony i jakby to, to zdzierżyć. Natomiast no, jeżeli my jesteśmy wszędzie daleko od przeciwnika, gram pasywnie, zbyt spokojnie, jesteśmy, prowadzimy dwa jeden, a mówimy sobie o tym szatni, że tak nie może być, no to coś jest nie... Coś było nie tak w, w tej, w tej, w tej kwestii. Co do naszego rywala, no spodziewaliśmy się, że nie będzie łatwego rywala w pierwszym rundzie play-off. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby jak najlepiej przygotować się przede wszystkim też fizycznie do pierwszego starcia z Rekordem, bo przyjdzie do nas zespół w pełni zawodowy i postawi nam, tak jak ostatnio u nas, bardzo trudne warunki, więc wiele musimy czynników spełnić, żeby w tym meczu postawić się. A nie składamy broni. No, koniec rundy zasadniczej, taka różna w naszym wykonaniu. Graliśmy w wielu momentach w kratkę. Zabrakło w kilku spotkaniach stabilizacji, no bo tak dzisiaj, pierwsza połowa diametralnie różna od drugiej i stąd ten rezultat końcowy, bo przegrywamy minimalnie cztery do trzech, ale prawda jest taka, że w drugiej połowie Leszno w sposób niewytłumaczalny dla mnie nas na boisku zdominowało i, i myślę, że tym, tym zdaniem zamknę dzisiejszą wypowiedź. Dziękuję.
Ten mecz podzieliłbym na, na dwie części, bo w pierwszej połowie y, myślę, że wyszliśmy na to spotkanie, a z kolei na drugą nie wyszliśmy i nie graliśmy tego, co, co w pierwszej połowie i mimo tego, że mieliśmy, wydaje mi się, mecz w miarę pod kontrolą przy wyniku dwa zero, dostajemy bramkę praktycznie z niczego, z wybicia piłki, y, gdzie nikt się w ogóle nie spodziewał, że to będzie sytuacja bramkowa. Y, Przysnęliśmy, y, bramka kontaktowa. Y, No, gratuluję drużynie z Leszna i życzę powodzenia w, w playoffach i my skupiamy się już na wtorku, na, na rekordzie Bielsko-Biała. Wiadomo, czekały nas tylko trzy warianty, pierwsze trzy zespoły, więc myślę, że każda z drużyn, która, która była nam dana, to i tak trzeba spiąć się na wyżyny, żeby w tych playoffach zawalczyć i myślę, że faworytem nie jesteśmy, ale zrobimy wszystko, żeby, żeby napsuć krwi i zrobić niespodziankę. Co będzie, co się wydarzy, no to czas pokaże.